Witajcie! Dzisiaj przedstawię Wam historię młodego influencera, który zasłynął z eksponowania swojej pasji w internecie. Budda, dzisiaj jeden z najpopularniejszych i najbogatszych influencerów w Polsce. Jednak jego życie nie zawsze było takie kolorowe i udane, jakby to się mogło wydawać. W dwa tysiące trzecim roku był uczestnikiem wypadku samochodowego, w którym zginęła jego babcia, która miała zawał, a matka zapadła w śpiączkę na kilka miesięcy. Na szczęście Kamil wyszedł z tego cały i nawet nie stracił przytomności. Gdyby tego było mało, stracił ojca, który był alkoholikiem. Przez nałóg pękł mu guz w czaszce, jak twierdzi sam youtuber. Jego ojciec zmarł na ławce. Z kolei gdy miał osiemnaście lat, matka wyrzuciła go z domu, przez co mieszkał dwa tygodnie u kolegi. W przeszłości pracował między innymi na zmywaku w Anglii, był kierowcą czy choćby pracował na infolinii. Jednak te wszystkie doświadczenia nie zniszczyły młodego chłopaka, a wręcz przeciwnie, umocniły go i pozwoliły dojść do miejsca, w którym jest dzisiaj. Kamil, mimo dużego kanału i wielu pieniędzy, zdaje sobie sprawę z tego, że nic nie trwa wiecznie. Dlatego między innymi zajmuje się również fotowoltaiką, prowadzi swój tor kartingowy w Krakowie, jak i prowadzi swój sklep odzieżowy. Dziękuję za obejrzenie całego materiału, zostaw komentarz Budda, a przypnę ci serduszko.